Cześć, witam wszystkich w kolejnym fascynującym odcinku z...
Hearthstone'a.
Dokładnie, jest ze mną nie kto inny niż...
Astrid?
Tak więc, jak w sumie widzicie, będzie zabawnie. Albo ja dostanę ostry w pieprz, albo Astrid da mi wygrać. Tak to mniej więcej wygląda.
Zobaczymy.
Tak więc jedziemy. Moją niezawodną talią, którą złożyłem z chłamu, ale przynajmniej ja ją złożyłem.
Wiesz co? Zmień tego maga, bo magowie to straszne skurwysyny.
Co znaczy?
E, wiesz co? Ludzie grający magami po prostu jadą techniką. Nie mówię, że ty tak robisz, ale zwykle tak jest. Grałem się z pięcioma magami, wiem co mówię, każdy grał tak samo.
Okej.
To było straszne. Polecam Paladyna.
Nowa plansza, można się pobawić otoczeniem.
A jaką mieliśmy grę temu?
Inną.
Nie pamiętam. <laughs> Chyba nie zwracam uwagi.
Chyba zbyt skupiona?
Chyba jest to jakaś zawiana.
Ktoś jest ranny?
Ktoś jest ranny?
Ona co, co robi? Za każdym razem, gdy stronnik zostaje uleczony, dobierz kartę. A ty masz leczenie?
Wredna jest ta karta.
Aha. Faktycznie. Nie no, yy, przy twojej ilości kart to jest różnie. Jak się dobrze gra, to to może być przydatne, ale na takim totalnym late game'ie, no to cię zniszczy.
Co tu robić?
No.
Co tu robić? Jeden strzał, jeden trup.
Dobra, zrobię to w ten sposób.
Czy mi się znowu już gra przycięła, czy... Chyba nie. Chociaż?
Hmm. Kończy mi się czas.
Wow, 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 co to jest?
No, nie oddałeś mi tury.
Eee... Ops.
Tak, geniuszu.
Wybacz, <laughs> wybacz.
Wybaczam.
Takie nie przebaczę.
<laughs> Dobra.
Nikogda!
Pozbądź się trochę tych kart, to jest niesprawiedliwe.
Nie, nie mam zamiaru.
O, jest wredno to.
Ktoś jest ranny?
Serio?
Tak, mam je dwie w talii, więc...
I jeszcze masz dwie w talii? Czy to wszystko?
Nie, to jest wszystko z nich.
Tak? No to miałeś dwie w talii.
A szkoda, mogłoby być więcej.
Ja ci nie pozwolę mieć ich więcej niż ja ci na to pozwalam.
Ty wredo to.
Ano?
Dali, kończ tę turę. Co ty wybierasz? <laughs> Murlok.
Bla, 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 bla.
O, Murloki takie wredne. Co ja tu mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić. Mogę ci go jedynie zabić.
<laughs>
No, w sumie zabić i uleczyć.
Przynajmniej zmarnować manę.
No, bo nie miałam co z nią zrobić, tak szczerze.
To już gorzej dla mnie.
No.
<laughs> Na razie tyle. Poczekam z kartami.
Czyli też się mogę bać, tak?
Tak. Mam dość zabójczą kombinację.
Okej. Och nie.
O Boże, co on ma za skill jakiś?
Czas zabija.
A przy zranieniu zadaje damage, tak?
Nie, przy zranieniu jego damage wzrasta do trzech, czyli plus trzy ataku dostaje. Jeśli go zranisz.
Dobrze. To ja chyba mam już chytry plan. Jak to zrobić?
To jest karta na szał chyba. A jak to zrobić? Zamienić mi go w owcę albo kulą ognia, tak? Nie.
Yy, a co byś chciała?
Co tu robić? Co tu robić?
Mm, wolę kulę ognia.
No shit.
O, wcale nie zabijaj mnie, no. Lubię Wilfreda.
Nie pozwolę.
No zostaw mi Wilfreda, ty małpo jedna. Jesteś wredny, kaftan. Naprawdę, jak możesz. Czy
Niewykorzystanie takiej żałosnej owieczki to jest naprawdę strata.
dwa, siedem.
Hmm. Spójrzmy. Co mogę ci zrobić takiego boleśnie bolesnego?
Jak możesz? Wiesz co, jestem tylko małą niewinną kobietą.
Bardzo.
No bardzo.
Dobrze, że oszczędzam karty.
Niekoniecznie.
No to są bardzo twarde karty, ja mam właściwie same twarde. Więc jakbym teraz chciał wysłać jakąś, to mi to nie da.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
Jesteś pewien, żeby oszczędzać te karty?
Mhm, patrz.
Kula ognia. What more? Owca.
W następnej turze tracisz yy, postać, tak? Chyba że ją leczysz. Decyzja należy do ciebie. Chociaż gdybym się uparł, to i tak ją stracisz. Czas dingo powiadasz?
Aha.
Tak ją stracisz.
Ona i tak pójdzie się chędożyć.
Za króla! Za żula!
Za żula. Za honor.
Dobra, ile mi zostało życia?
Za honor. Oj, sześć.
Dobra, czyli pora przejść do ofensywy.
Walczę ze stronniczości na przygotowanie.
Jak dostanę na rękę fajne karty, to coś fajnego zobaczysz. Tylko muszę tę kartę dostać. A.
Bardzo ostro gram. Co dostałaś?
Bardzo fajną kartę. Powiedzieć ci jaką?
Tak.
Po, może, po, może przeczytam okrzyk bojowy. Otrzymuję jeden, jeden za każdego innego przeciwnika, przyjaznego stronnika na polu bitwy.
Już wiem, która, już wiem, która.
Wódz mroźnych wilków.
Kontynuuj.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
Kurwa.
Miła gra.
Mogłem to inaczej rozegrać, bo mi, bo mi zostało tyle...
G, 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 G Killer.
Dobra, trzeba to powtórzyć.
<laughs> To co, jeszcze gramy raz?
Miałem trzy blok... Nie, miałem jednego blokera na ręce dobrego i dwóch tych wodzów. Więc tak, jeszcze raz.
Tak.
No mogłem to inaczej rozegrać.
To co?
Dobra, jedziemy.
Znowu kapłan, czy mam wziąć coś innego?
Tym... Hmm, weź jeszcze raz kapłana. Tylko że tym razem ci tego kapłana zjadę.
Zobaczymy.
Bo już widzę, że on, on nie jest taki, że mnie niszczy.
Zobaczymy, czy nie będziesz miał pecha, bo karty są wredne.
Ale to nie jest tak, że mnie niszczy, tylko że ja w sumie chyba dałem się mu zniszczyć. To jest takie żałosne. Zostawiłem wszystkie karty na late game.
Ale naprawdę, weź inną postać, bo mak jest po prostu... Znudzi, znudzi ci się strasznie mak. Jak złapałbyś się za
Prosisz się o lanie.
No to mi się znudzi.
tę talię kapłana, to zobaczysz. Fajna zabawa będzie.
No dobra, wziąłem coś, co jest dobre na akcję. I nie masz z tym szans żadnych.
Tylko że mam o dwie, o, jed, o dwie karty więcej. I to jest ten problem.
Nic mnie to nie obchodzi. O, ja zacząłem tak jak ty. Czemu nie mogę zakończyć tury?
Ktoś jest ranny?
A, to dlatego.
Czego chcieć?
Ciekawe, czy uda mi się to rozegrać bez straty jednego punktu życia. Mm, mm, może być trudno.
Może być bardzo trudno.
Wystaw coś silniejszego niż pięć i trzy, a dostaniesz.
Co dostanę?
Wpierdol.
Hmm.
Wpierdol, kaftan. Wpierdol.
Heh, zobaczymy. Mam teraz bardzo duży, że tak powiem, crowd control, więc niewiele mi zrobisz.
Naprawdę? Jesteś tego taki pewien?
Tak. O, ty w życiu. Masz więcej tych kart, nie?
Aha.
A, mogłem jeszcze rzucić manę, ale okej.
Cóż.
Zjadę ci ilością. <laughs> Hehe.
Zobaczymy. Bo ta ilość może być słaba. Czasami nie liczy się ilość, tylko jakość, nie?
Tak, ale jeżeli ilość daje jakość, no to w tym momencie sprawa się zmienia karygodnie.
To, to jest ten myk.
Co my tu mamy?
To w tym momencie mam te, takie karty, które ci rozwalą to wszystko, typu twój Flame Strike.
What did you say?
Zobaczysz.
Mówię, mam duży crowd control.
Dobra, dobra. Lecę.
Czas przeszły, leciałaś. I to w dół. To taki mały damage dostałaś.
Taki mały.
Masz jakieś dobre karty przeciwko lepszym kartom?
Za króla!
Tylko szarże. W sumie mogłem ci bardzo akt akt aktywnie zjechać tą kartę. Ale, ale kaftan, tak.
Jesteś dla mnie za dobry, kaftan. Zagrajmy potem w jakieś S C P albo coś.
No dobra, niech ci będzie. Proszę bardzo.
O nie.
Za króla!
No za żula.
Wrota są otwarte.
Twoja mana będzie moja.
No chyba ty.
Wo, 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 wo. Wo, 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 wo.
Nie zapominaj, że gram kapłanem, który się leczy.
Ale chyba muszę cię zjechać. No sorry, nie chciałem, ale nie dajesz mi większego wyboru, no.
O nie. O nie. O nie.
No gdybyś jeszcze była trochę bardziej... O, znowu dym na twarzy, nie? Mm, mm, mm.
<laughs> A u mnie burza.
A u mnie nie burza, ale ciemno. I płodność.
Nope.
Pały przekształciły się w płotek. Co to jest, co to jest? Dużo masz takich kart?
Bardzo.
Hmm. Dobra, koniec z tym.
To była jedna jeszcze z dwóch.
Skończyło się.
Bo już jedną zużyłam, ale wystawisz coś mocniejszego i poleci.
Coś mocniejszego.
Aha.
W takim razie nie pozostaje mi nic lepszego aktualnie.
Jeśli ją dostanę, bo jak na razie jej nie mam. Jak na razie jej nie mam, więc wiesz.
Dobra, zaoszczędźmy trochę. Dobra, jestem ciekaw, jaka będzie twoja reakcja. Masz jeden punkt życia. Co wybierasz?
Na niej.
Atak czy brak ataku?
Zasadniczo mogę to zrobić tak. I tak.
Okej.
I go zjechać. I poczekać.
Golem zbożowy.
Szkoda, że nie masz jakichś legendarek. Mam bardzo fajną kartę do tego, wiesz? Tak zwana kontrola.
Tak, znam. Jak się teraz czujesz?
No.
Zjecham.
Przydatna. Gronie ścina się. Naprawdę. Mm, ze ściętą grą źle. E, ale... Gro... Poczekaj, bo mi się gra kapsna ścina. Pist.
Nic mi nie to. Serio? W ten sposób chcesz to rozegrać?
Mm.
Ile on ma ataku? Dwa. On to idealny cel. No dobra, to trochę zmienia. Ale w sumie wciąż ma ataku dwa. Brakuje mi defensive. O! Można spróbować w ten sposób. O.
Stała karta, którą zwykle magowie używają na początku.
Perfekto. Bardzo skuteczna. I na koniec. Proszę bardzo, co teraz zrobisz? Zobaczmy, ile ci zostało kart. trzynaście. Wciąż mam więcej.
Schowaj się za mnie.
Aha.
Wrota są otwarte.
To się chowaj.
Co, kula ognia czy owca? Jak to mawia mój kochany? Owca.
Chleb z masłem.
<laughs> Tak. Peace. Uuu. Uuu. Uuu, stary.
Powiedz mi proszę, że nie masz czegoś przepotężnego.
Jeszcze nie, ale jak mi najdzie na rękę, jesteś w dupie. Fajnie pada.
Załatwię go. Gotowe.
Zobaczymy, jak długo wytrzymasz.
Zobaczymy.
Zaraz puścisz to kontrolę umysłu.
Jeszcze nie.
To dobrze, bo bym ją zniszczył. Eee, bolesne. Za żula. Szarża dwa. Nie, za mało.
Poczekaj moment, zaraz wracam. Bo...
Dobra sobie.
No. Przejmij chwilę e, tury, muszę zamknąć okna.
Chyba ty.
Tylko że jest zamknięte, tak? Przepraszam, już wróciłam.
Witaj ponownie.
Jak mnie słychać?
Znośnie. Czyli mniej więcej tak jak zawsze.
A teraz?
Jest okej. Kontynuuj.
Dobrze.
Jak teraz zareagujesz na to, co się stało na planszy?
Normalnie. O chuj.
Podziwiaj potęgę
Wichrogrodu! Przydałby mi się jakiś dobry bloker.
Załatwię cię, albowiem jestem potężny.
Albowiem grasz magiem, a mag to mechanika.
Hmm, jasne.
No tak, tak.
Przegrałaś.
Mogę ci nawet pokazać.
Przegrałaś.
Nie wiem, mogę ci pokazać. Mogłeś już ogarem dobić, większy damage byś wlepił.
<laughs> A może ja nie chciałem. Shazam!
No to co? Wziąłeś maga?
Bierz kogo tylko zechcesz.
Ko... Czekaj, bo muszę zobaczyć, czy tam jakieś małe poprawki w talii.
Tak więc na tym etapie można tak... Z, z racji, że pieseł, e, można zakończyć ten odcinek, tak więc trzymajcie się na razie.
To się wytnie. Cześć.
Cicho. Cześć!